Cześć, witam i zapraszam na kolejny odcinek naszego pierwszego podejścia do gry Sword of the Stars The Pit. Do tej pory nasz Marine dość mocno oberwał, stracił swe ostrze i kończy mu się amunicja, zaś przeciwnicy stają się coraz groźniejsi. Schodzimy na kolejny, czwarty poziom. Przeładujmy jeszcze tylko nasz pistolet i karabin i schodzimy w dół. Komitet powitalny na następnym poziomie stanowi cała banda szczurów.
Taking damage.
Szczury mutanty zastrzelimy pistoletem, zaś resztę zatłuczemy pięściami. Auć, to bolało. Tego przeciwnika też lepiej zastrzelić. A zresztą pomęczymy się.
Just a flesh wound.
No i jakoś udało się. Zbierajmy lód. A w oddali chyba słyszę kolejnego dusiciela, także musimy uważać. Tak, jest kolejny dusiciel. Nie wiem, czym on rzuca, ale tak jak jego nazwa sugeruje, jego atak powoduje, że się dusimy. Także no, lepiej go nie lekceważyć.
Ah! Apes one, monsters nothing. Ugh.
Kolejne szczenie Zula. No chyba nie chciałbym spotkać dorosłego osobnika.
Got no time to bleed.
Zatłuczmy te robale. I mamy kolejny poziom doświadczenia. Okej. Zwiększymy potęgę i finezję. Na pewno zwiększymy walkę wręcz i przeszukiwanie.
Zwiększymy też celność pistoletem, bo jest bardzo, bardzo słaba. Mamy jeszcze jeden punkt, który idzie na otwieranie zamków. Ok, zobaczmy, co my tu mamy. Wygląda to na kuchenkę, a tu mamy pułapkę drzwiową. No i oślepiła ona nas na 30 rund. Pułapki mogą mieć pozytywne lub negatywne działanie, ale póki nie spróbujemy przejść przez pułapkę danego koloru, to nie wiemy, jaki jest jej efekt. Ok, nasz wzrok został przywrócony. Także wróćmy do tego pomieszczenia. Kuchenka jest uszkodzona, spróbujmy ją naprawić. O, no proszę, udaje się. Nie mamy składników na kanapkę, ale możemy upiec surowe mięso, które zdobyliśmy. Ok, wrzućmy pozostałe kawałki. No i wygląda na to, że kuchenka już przestała działać. A co my tu mamy? Co zostawił nietoperz? Przeciwciała, które pomagają nam w walce z chorobami. No, na pewno się przyda. Troszkę zgłodniliśmy, więc może zjedzmy to świeżo upieczone mięsko. I ruszamy dalej.
Shut up, shut up, shut up, shut up!
Słyszałem ludzki głos, to ciekawe. Szalony człowiek. Czyli jak rozumiem przeciwnik. Aż cholera. Szaleniec rzucił w nas granatem, sam siebie zabijając. No był to prawdopodobnie członek poprzedniej ekspedycji, który postradał zmysły, będąc uwięziony w korytarzach.
Taking damage!
Otwórzmy lodówkę.
I kolejny spleśniały ser i 3 sztuki pieczonego mięsa. Z głodu chyba nie umrzemy. Aż kolejny dusiciel. Aj, nie uciekaj. Jest ranny, także dobijmy go pięściami. I udaje się. I zostawił chleb tarka, który jest składnikiem do kanapek, jeśli tylko znajdziemy jeszcze gdzieś jakąś kuchenkę. Okej, otwórzmy zamek. I udaje się za pierwszym razem. Co my tu mamy? Medbay. Spróbujmy go aktywować. Bez powodzenia. No i obrywamy walcząc wręcz, ale no nie ma innej opcji, bo amunicji nie mamy zbyt dużo. Ale znaleźliśmy amunicję do pistoletu. Otwórzmy te drzwi, by przetrenować otwieranie zamków. Zaś tutaj mamy kolejną pułapkę drzwiową, białą. Nie znamy jej działania. Ale spróbuję przez nią przejść, no i przekonamy się, czy jest to działanie pozytywne, czy też negatywne. I jest to działanie pozytywne. Pułapka wyleczyła nas z 50 punktów obrażeń. Świetnie. Tego potrzebowaliśmy. Okej, wygląda na to, że cały poziom został oczyszczony. Także zapraszam na kolejny odcinek, w którym przekonamy się, czy nasz Marine oszaleje tak jak inni, zostanie pokonany przez wrogów, zginie z głodu, czy też może mu się uda.